Hejo, witam na kanale Komunikacyjny Mix. Dzisiaj Wam zaprezentuję park z Lego mojego autorstwa. Zacznijmy od lewej strony. Mamy tutaj drzewo, automat z któregoś odcinka, kosz na śmieci, ławki, dużo roślin. Sobie to obrócimy trochę. Skrzynka pocztowa, w której są listy, nawet jak nie wierzycie, żeby było wiadomo. Listy, nie białe klocki. Jeśli chodzi o lodówkę, to dodałem tam jeszcze jedną rzecz, czyli światło i wam mogę zaraz jeszcze lepiej pokazać. Na ten cel przygotowałem sobie lampki z Lego i duży pojemnik na baterię. Mamy tu takie gniazda i wkładamy. O. Chcecie wiedzieć, to to jest złodziej z lornetką. I patrzcie. Tak sobie to wymyśliłem. I teraz to jest prawdziwa lodówka. Oczywiście w środku tutaj nic nie ma. Na razie wyłączymy sobie. Oj, włączyło się. Kosz na śmieci, w którym oczywiście nic nie ma. Widać, że miasto dba o ten park. Trochę kwiatków. Albo tam roślin. Na drugiej połowie parku są dwie ławki. Do tego zaraz sobie przejdziemy. Więcej roślin. No i to jest stacja do wypożyczania rowerów.
Trochę dwie choinki, kolejne dwie ławki, chyba o tym już wspominałem. Fontanna. I to niebieskie to jest woda i to. To całe tu, tu. A to białe tam to jest rura. Żeby tutaj doszło i to pryska wszędzie. Może nawet obleje ludzi. Tutaj powykorzystywałem groszki. Hm. Husky się patrzy. Tamten to też jest husky. No i co, to by było na tyle. Oczywiście całość jest na dwóch płytkach trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. No i to by było na tyle i do następnego.